Widzowie, idę sobie tak z Smajslowem przez las, patrzę, a tutaj jakieś wielkie drzwi! O co tutaj chodzi? Ja nie mam w ogóle zielonego pojęcia. Smileslow, czy ty wiesz, o co chodzi?
Nie, Niko, nie widziałem tych drzwi. Pierwszy raz widzę takie.
No właśnie, myślę tak samo jak ty, ale wiesz co, tutaj są jakieś wielkie ślady czerwone jakichś rąk. Ja nie wiem, o co tutaj chodzi, ale wygląda to strasznie. Ej, wiesz co, może Smileslow, wejdziemy do środka?
Oj, nie wiem, Niko, czy to jest dobry pomysł.
No chodź, nie bój się, nie bój się, wejdziemy do środka i zobaczymy, co tu może być. Dobra, wiesz co, otwieram drzwi za 3, 2, 1 i... Uuu, otworzyliśmy te drzwi i zobaczcie, zostały otwarte, a w środku jest jakiś portal, jakieś przejście, jakieś tutaj dziwne pajęczyny, jakieś takie drewniane rzeczy, jakieś kościotrupy z Smileslow. Wiesz co? Wejdziemy do tego portalu i zobaczymy, co jest w środku. Jesteś gotowy?
Dobra, Niko, jestem gotowy.
Dobra, to lecimy. Za 3, 2, ale widzowie, na początku zostawcie łapeczkę w górę. Zróbmy wyścig na łapeczkę w górę. Dobra, cofam się na tutaj linię startu. Tu jest linia startu i łapiemy łapeczkę w górę. Kto pierwszy będzie przy portalu, ja czy wy? Zostawcie łapeczkę w górę za 3, 2, 1. Jedziemy! Woohoo! Wow, spadam, bo jestem w wodzie. Smileslow, o też Smileslow, zobaczcie, Smileslow spadł normalnie razem ze mną. Jesteśmy tutaj, jesteśmy w jakimś żółto-niebieskim tunelu, ale czekajcie, żółto-niebieski, czy coś mi to mówi? Nie, nic mi to nie mówi, dobra, mniejsza. Chodź, Smileslow, przejdziemy, poczekaj, tutaj trzeba skoczyć tędy, dobra, tutaj, tu. A to co? O co tutaj chodzi? Smileslow, tu się nie da wskoczyć, masz jakiś blok? Dawaj jakiś blok, ci podsadzimy szybko, tu nie ma co, no bo jak ja mam wskoczyć tędy tutaj? No nie, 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 nie. O, dawaj, no masz blok, tu super, dawaj. Jeszcze tutaj, żeby wejść na to, no super, tutaj, tędy, tak. O, no i to mi się podoba, Smileslow, dawaj, tutaj trzeba też pomóc, pomóż Smileslow. Patrzcie, Smileslow normalnie ma bloki, Smileslow wszystko może zrobić, zobaczcie, pyk. Zobaczcie, Minecraft, o to chodzi w Minecrafcie, żeby właśnie budować, więc dawaj Smileslow, jeszcze kopsnij jednego, a nie, będziesz skakał już? Ej, Smileslow jaki skoczny. Dobra, superancko, dobra, jedziemy. I teraz trzeba, oka, trzeba tutaj chyba tutaj wziąć to, weź sobie Smileslow. Dobra, i teraz zobaczmy, czy ja przyceluję, o, uuu! Ej, poczekaj, poczekaj, bo tutaj trzeba chyba tak się właśnie powspinać, Smileslow. O, dobra, dobra, czekajcie. Dobra, opa! Zobacz, Smileslow, ja już daleko jestem, chodź do mnie. A Smileslow wziął krzesełko! Jaki on jest sprytny! Nie, no dobra, Smileslow, to wygrałeś, powiem ci. Wygrałeś, powiem ci, nie będziesz musiał się wspinać tak jak ja. O, czekaj, czekaj, czekaj. Uuu, Dobra, do góry, do góry, do góry, do góry, czekajcie, do góry. Jopa, dobra, jestem dalej, a smileslow, aha, smileslow helikopter normalnie, nie no, smileslow jest dobry, dobry. Wow, ale poleciałem, widzę, widzieliście to, ja cię kręcę, ale jestem dobrym Spidermanem. A smileslow dalej sobie leci, Hugokopter, nie no, dobra, dobra. Smileslow, wygrałeś to naprawdę, jesteś niesamowity. Poczekaj, muszę tylko wskoczyć tutaj jeszcze, o, dobra, i jestem superancko. I teraz trzeba, a łódeczkę, dobra, łódeczka i co, lecieć tam do przodu, dobra, smileslow, weź sobie łódeczkę, ja już lecę, dobra. smileslow ma łódkę, o, smileslow ma łódkę, superancko, dobra, lecę łódką! Wow, zobaczcie widzowie! Dobra, smileslow, bo tu trzeba wybrać coś, różowy albo zielony. Co wybierasz, smileslow? Ja chyba, wiesz co, poczekam na Smileslowa. Chodź, smileslow, chodź, wybieraj, którędy będziesz jechał. Którędy chcesz jechać, bo ja chyba wezmę zielony, to ty różowym dawaj jedź, ja zielony, ja zielony. Wow, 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 ej, tu jakieś kraby są w ogóle, co to jest? Jakieś kraby, czemu tu są kraby? Szczypią mnie, szczypią! Kraby mnie szczypią! Ale dobra, chodźmy dalej, jedziemy, jedź, jedź, jedź! Smileslow jest za mną czy nie? Wow, ale się wybijam, super. Uhu, smileslow jesteś? Ale czekaj, czekaj, smileslow. Smileslow nic się nie odzywa, ciekawe czemu. A smileslow jeszcze nie dopłynął, nie, no dobra, smileslow jest cienki, normalnie słaby jest to. O, spadłem, dobra, jestem już, czekamy na Smileslowa. Jest smileslow! I spadł, <laughs> haha, smileslow, smileslow. Ale ty normalnie jesteś masakra. Co tutaj się dzieje? Jakieś miecze, jakieś, co to, jakiś węgiel? Diamenty i smok! Smileslow, cicho! Cicho teraz! To smok jest! Nie można go obudzić! Dobra, chodź szybko, pójdziemy. Tu jakiś niebieski płomień, on pewnie zieje niebieskim ogniem. Szybko trzeba przejść tędy. Co tutaj jest? Wziąć tak, wziąć to i jechać. O, czekaj, wziąłem go w ręce. Dobra, jedziemy. Jedziemy. Ej, jak ja lewituję w powietrzu, jadę smileslow. Uhu. Jadę sobie moim wózeczkiem, wózeczkiem, wózeczkiem. Ała! Spadłem. Smileslow, jedziesz? Bo ja tutaj spadłem już normalnie. O, jedzie smileslow i smileslow też spadł. <laughs> Dobra, jedziemy dalej. Zobaczmy, co tutaj jest. To jest jakiś kolejny etap tunelu. Tu jest jakaś minka. Ej, czy mi ta minka czegoś nie przypomina? Widzowie, napiszcie w komentarzach, co przypomina wam ta minka, bo szczerze to powiem wam, że przypomina mi coś. A ty z czego się śmiejesz?
<laughs> Nie, nic.
Nie ma śmiania się, tylko idziemy. Widzowie, napiszcie w komentarzu, co wam przypomina ta minka, bo ja nie wiem, o co chodzi Smajslowi, że on się śmieje, ale dobra, pójdziemy tędy. Wow, uważaj, Smileslow, tu jest jakiś fioletowy coś. Nie wiem, o co tutaj chodzi, ale dobra, mniejsza. O, tutaj ja wiem, o co chodzi. Tutaj trzeba się wybić troszeczkę, więc wybijamy się, idziemy do góry. A to nie tutaj, dobra, jeszcze raz, to tutaj trzeba te drewniane wejść, dobra, i juhu, dobra, ja jestem Smileslow, chodź. Dobra, Smileslow też wybija się, wybija i jest, superancko, dobra, szybki parkour, szybki, szybki parkour, o, teraz na liany, lecimy lianami do góry, o i uważajmy, teraz trzeba, wow! Uważaj, Smileslow, bo teraz są te kolce, dobra, niech walnie, walnęło, dobra, i teraz biegnę, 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 przeskoczyłem. Dobra, Smileslow, uważaj, walnęło, dobra, biegnij, biegnij, Smileslow, biegnij! I o, prawie ci walnęło, Smileslow, nie, no to jest dobre, dobra, chodź, idziemy, Smileslow, dalej. Podskocz sobie tak, o, właśnie, idziemy teraz tutaj do góry. Tutaj jest kolejny parkour, Smileslow, uważaj, dobra, cyk, cyk, dobra, wskoczyłem, dawaj, możesz iść dalej, Smileslow, dawaj, chodź ze mną. Tutaj jest jakaś skrzyneczka, ciekawe, co jest w tej skrzyneczce. W tej skrzyneczce nic nie ma, Smileslow, dobra, mniejsza, nie będę tutaj się na nią zastanawiał. Tutaj jest jakieś przejście, ej, tutaj jest do góry drabina, chodź, Smileslow, szybko do góry. Dobra, do góry drabina, jesteś Smileslow, chodź, chodź, chodź. Tutaj są jakieś schody, okej. I tutaj jest nietoperz? Ej, dla ciebie też jest nietoperz, ale poczekaj, nietoperz? O co tu chodzi z tym nietoperzem? Ej, ja mogę latać na nietoperzu! Smileslow, zobacz! Woohoo! Zobacz, ja sobie latam. Latać każdy może. Jeden trochę lepiej, drugi trochę gorzej. Juhu! Ale fajnie. Ej, tutaj jest coś czerwonego. Smileslow, tutaj chyba trzeba wlecieć. Dawaj, tutaj wlatujemy, tak jest. Yeah, wlecieliśmy. Superancko, Smileslow, przeszliśmy kolejny chyba etap jakiegoś tego tunelu. Co ty, Smileslow, dalej latasz sobie tym? Złaź z niego, już bez tego latania. O ja, Smileslow sobie lata, dobra, Smileslow sobie. Ej, a to co to jest? Poczekaj, to też mi coś mówi. Widzowie, o co chodzi z tymi minkami? One coś mi mówią, tylko nie wiem, o co chodzi, widzowie. Wiecie, o co chodzi? Napiszcie w komentarzach, bo ja bym chciał wiedzieć. Dobra, przejdziemy sobie tędy, przez tego ludzika. O, Smileslow już wylądował swoim nietoperzem, to na całe szczęście będziemy ci latał poduchem. Dobra, tutaj tędy i... Ej, tu są jakieś wózeczki, Smileslow, dawaj, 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 Smileslow, ścigamy się na wózeczki. Dawaj tutaj, siadaj sobie normalnie, o, cyk, dobra, i słuchaj, na 3, 2, 1 się ścigamy, a widzowie, wy też się ścigacie z nami, zostawiacie łapeczkę w górę, kto będzie pierwszy, ten wygrywa, pamiętajcie, więc to 3, 2, 1 i jedziemy! Uhu! Dobra, o! To już koniec. <laughs> O, ja cię kręcę. Dobra, chodźmy dalej, zobaczymy do końca, co się dzieje. Poczekajcie, tu są jakieś trzy kolory. Tu jest tak, wolność, kanał, bogactwo. Co byś wybrał, Smileslow?
Ja bym wybrał kanały.
Kanały byś wybrał? A czemu kanały byś wybrał?
Bo to na pewno tutaj, chodź!
No dobra, dobra, to zaufam ci, Smileslow, ale tutaj Tutaj już śmierdzi, zaczyna mi tu śmierdzić, ale dobra, smileslow skacze! Uuu! Skoczyłem do tych ścieków, masakra, a ci kręcę, dobra, chodź, idziemy smileslow dalej, idziemy zobaczyć, co się dzieje. Dobra, smileslow, zobaczymy, ej, smileslow, co ty robisz, odwkręcaj się, ty, Maniek. A, dobra, smileslow patrzy w drugą stronę, oj, tutaj są skrzyneczki z tymi, zobacz, normalnie mamy łuki miecz, ale po co nam łuki miecz, przecież to tylko są jakieś zwykłe drzwi bez niczego. Zobaczmy, smileslow, chodź, idziemy, o, smileslow biegnie, dobra, na całe szczęście. Zobaczmy, tu jest jakiś... <gasps> Jakiś tunel, to jest blippi! To jest blippi! blippi, odejdź, odejdź stąd, odejdź stąd, blippi! Ej, bigo, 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 ty! O, ja cię kręcę, on będzie chciał się bić, zobaczcie, nie wiedziałem, że w tym tunelu jest wielki blippi! smileslow, nie patrz się na mnie, tylko rozwalaj go. Ej, on ucieka, on ucieka, on uciekł, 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 ej! Skoczył do portalu! Widzowie, teraz wszystko wiemy, to jest blippi. Blippi normalnie był w tym tunelu uwięziony, dlatego były te czerwone ręce takie na tych drzwiach, bo to Blippiego, blippi jest złym, Blippiego musimy pokonać, żeby nie wydostał się na powierzchnię i nie zaatakował Smilandii. smileslow, musisz iść ze mną i będziemy gonić tego Blippiego, więc skakujemy do portalu, widzowie, za 3, 2, 1 i lecimy! Wow! Jesteśmy! Ej, jesteśmy za tym portalem i zobaczcie, blippi, on ucieka od nas! Ej, smileslow, dawaj szybko, bo ten blippi ucieka! Musimy go gonić, smileslow, pamiętaj, blippi to jest straszna postać, a musimy go rozwalić, żeby no nie przeszedł dalej, ale dobra, ej, on pobiegł. Dobra, dobra, my też biegniemy szybko, tylko uważaj na te miecze, smileslow, szybko tu, dobra, skacz, skacz, skaczemy, dobra, skaczemy i skaczemy i dobra, jestem, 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 smileslow, smileslow padł do lawy, nie no, masakra, smileslow szybko, bo ten blippi nam ucieka, ła, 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 dostaję. Dobra, blippi, widzę Blippiego, widzę Blippiego, ale smileslow, ty, no jakoś wolno dzisiaj biega, zostawiam cię tutaj, zostań tutaj, bo ty spowalniasz mnie, ja muszę dogonić Blippiego, dobra, blippi, gonię cię szybko, będziemy biegli. Skaczemy tędy, dobra, żeby te siekiery nas nie sięgnęły, dobra, tędy, tędy, okej, dobra, zobaczcie, jaki jestem dobry w parkouru, dobra, lecę dalej, dobra, lecę dalej, tutaj przez te takie czerwone tunel przechodzę przez te giełki, gdzie jestem blippi, gdzie jestem? Widzę cię, blippi, stój tam, zaraz będę u ciebie i cię rozwalę! Dobra, biegnę szybko, szybko, biegniemy, biegniemy, widzowie, tędy, dobra, tutaj, tutaj, okej, skaczemy, tutaj jakiś parkour w ogóle jest mega dobry, to mi się podoba, bo lubię parkury, dobra, tędy, tutaj, ała, ała, te lasery mnie biją, lasery, lasery. I co, blippi, teraz jesteś tylko mój, musimy się bić. Blippi, kto wygra, ten jest zwycięzcą, to lecimy. blippi!
Rozwalę cię, Blippi! O, masz, a masz, tu w nogi, bo jesteś jakiś wielki. Szybko w nogi dostaniesz. Zobaczcie, widzowie, jaki on jest wielki w ogóle w porównaniu do mnie. Rozwalimy cię, rozwalimy cię, chodź tu, chodź tu. O, dobra, dobra, tu są jakieś potwory w ogóle, że mnie nie zauważyły, bo to Blippiego pewnie znajomi są jacyś. Ale dobra, szybko, szybko, biegnijmy na Blippiego. Blippi, a masz, a masz, a masz. Blippi, dostaniesz. A masz, Blippi, dobra, dobra, Blippi, dobra, Blippi, masz w kostki, w kostki, a masz, a masz, Blippi, w kostki. Chodź tu, Blippi, widzę, że przegrywasz. Widzę, że przegrywasz, nie daje ze mną radę. A, ej, co on robił? Co on robił? Strzelił w coś? Otworzył sobie portal i uciekł! Nie, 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 nie mówcie mi tylko, że on pobiegł do Smilandii. Dobra, widzowie, muszę tam wejść, zobaczyć, gdzie on pobiegł, bo jeżeli wszedł do Smilandii, to mamy przekichane naprawdę. Dobra, Blippi ucieka, on się w ogóle chyba mnie boi, bo jestem za jakiś za mocny, ale dobra, wyjdźmy tam szybko. O nie, widzowie, to jest mój domek. My jesteśmy na Smilandii. Blippi uciekł na Smilandię do nas. Blippi się pewnie gdzieś będzie teraz ukrywał na Smilandii u nas w wiosce. Nie no, widzowie, musimy go znaleźć i zlikwidować, bo jeżeli on tu będzie siedział, ja wiem, że będziemy mieli kłopoty, on będzie robił jakieś dziwne rzeczy. Widzowie, pamiętajcie, zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subika i zostawcie komentarz, że Blippi jest zły. My musimy iść i rozwalić Blippiego, znajdziemy go na pewno, wiem to i pójdziemy go szukać. Do zobaczenia!